Z doniesień policji, które otrzymujemy w ostatnim czasie, można wywnioskować, że narkomani kierujący pojazdami stanowią coraz większe zagrożenie na naszych drogach. Kolejny meldunek spłynął wczoraj, kiedy to w nocy na drodze krajowej nr 20 w miejscowości Korne doszło do kolejnego wypadku. Policjanci wstępnie ustalili, że 29-letni kierowca BMW z niewiadomych przyczyn zjechał z drogi i wjechał do przydrożnego rowu. Badanie kierowcy ujawniło, że był on pod wpływem narkotyków.
Wczoraj około godziny 22 dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie otrzymał zgłoszenie o zdarzeniu drogowym, do którego doszło na drodze krajowej nr 20 w miejscowości Korne. Na miejsce zostali skierowani funkcjonariusze ruchu drogowego, którzy zabezpieczyli miejsce zdarzenia i wstępnie ustalili okoliczności tego wypadku. Okazało się, że 29-latek, mieszkaniec powiatu bytowskiego, jadąc samochodem BMW X5 na prostym odcinku drogi stracił panowanie nad pojazdem, zjechał na pobocze i dachował. Mężczyzna nie posiadał uprawnień do kierowania, policjanci sprawdzili jego trzeźwość, był trzeźwy. Badanie narkotestem wykazało, że mężczyzna był pod wpływem amfetaminy. Z obrażeniami trafił do kościerskiego szpitala. Pobrano też od niego krew do badań. Mężczyzna odpowie za spowodowanie tutaj wypadku oraz za prowadzenie pojazdu właśnie pod wpływem środków odurzających.